Na końcu ulicy Ogrodowej, jako jedna z ostatnich pod numerem sześćdziesiąt pięć stoi zrewitalizowana przedwojenna kamienica Władysława Węgiełka. Wybudowana w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem trzydzieści osiem kamienica posiadała ogniotrwałe stropy, ty-, dlatego tylko jako częściowo zniszczona przetrwała wojnę. Posiada podwórko otoczone, e, oficynami i charakterystyczną okładzinę z cegły klinkierowej. Węgiełek był właścicielem znanej firmy przewozowej. Pod koniec lat trzydziestych firma świętowała już dwudziestopięciolecie istnienia, była w szczytowym etapie rozwoju, więc mogła sobie pozwolić na inwestycje w postaci budowy kamienicy. Po zakończeniu prac, e, jako pierwsi wprowadzili się do niej zasłużeni pracownicy przedsiębiorstwa. Właściciel Władysław Węgiełek z rodziną zamieszkał w niej we wrześniu trzydziestego dziewiątego roku i zajął mieszkanie trzypokojowe na pierwszym piętrze od frontu. Firma miała swoją renomę, uczestniczyła w przeprowadzce biur i znanych instytucji, między innymi Muzeum Narodowego oraz Banku Gospodarstwa Krajowego. Pan Węgiełek posiadał trzech synów, Władysława, Jerzego oraz Tadeusza. Wojna przerwała działalność firmy. W marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Gestapo aresztowało część rodziny, osadziło na szucha i brutalnie przesłuchiwało, w związku z tym, że w jednym z wozów transportowych znaleziono radiostację. Władysław i syn Jerzy zginęli w obozie Mauthausen, a żona Władysława w egzekucji w Palmirach. Dwóch synów przeżyło, podobno dlatego, że zaspali na śniadanie z ojcem, podczas którego doszło do aresztowania. I reaktywowało firmę w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Niestety na krótki czas. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym została odebrana przez państwo. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym kamienica została odzyskana przez spadkobierców, a w dwa tysiące dwunastym sprzedana. Przeszła gruntowny remont na przełomie dwa tysiące szesnastego i siedemnastego roku. Wtedy na bocznej elewacji pojawił się ciekawy mural autorstwa Alicji Białej. Reklama reaktywowanej po wojnie przez kolejne pokolenia Węgiełków firmy, nazwę firmy w spisie usługodawców można znaleźć do dziś. Działa, ale w innym obszarze. Pojawia się w takich filmach jak Szaleństwa Panny Ewy, serialu Dom oraz Alternatywy cztery. To, że kocham warszawskie kamienice i historię ich mieszkańców, już Państwo wiecie. A jeśli udaje mi się też tą pasją Państwa zarazić, to serdecznie polecam wspaniałą książkę Magdaleny Stopy o Stańce, kamienice warszawskie i ich mieszkańcy. I tak sobie myślę, może byśmy się tak na spacerze szlakiem kamienic i ich niezwykłych historii spotkali? Co Państwo na to? Myślę, by taki spacer i zaproszenie na sierpień na niego przygotować. Idziemy. Do zobaczenia.